Śrutowanie posadzki. Podczas prac związanych z aplikacją powłok żywicznych na posadzki betonowe, przygotowanie podłoża jest kluczowym etapem całego procesu renowacji. Prawidłowe przygotowanie podłoża zapewnia przyczepność powłok żywicznych do posadzki oraz decyduje o finalnym efekcie. Na filmie pokazujemy sposób przygotowania posadzki betonowej przy wykorzystaniu techniki śrutowania. Jest to doskonała metoda przygotowania podłoża, szczególnie efektywna w przypadku średnich i dużych projektów. Poprzez śrutowanie równomiernie oraz bezpyłowo usuwane są wszelkie niedoskonałości posadzki, zabrudzenia, mleczko cementowe, otwierane są pory w betonie. Po wykonaniu śrutowania otrzymujemy podłoże pozbawione wszelkich luźnych elementów, gotowe do aplikacji żywic. Co ważne, śrutowanie pozwala odsłonić wcześniej niezauważalne rysy i pęknięcia posadzki, które chociażby w przypadku pracy na filmie były niewidoczne nawet po dokonaniu szlifowania. Posadzka po śrutowaniu posiada delikatną strukturę. Poziom struktury zależny jest między innymi od jakości betonu oraz gradacji stosowanego śrutu. Przed przystąpieniem do prac warto przekazać firmie śrutującej informację, w jaki sposób będzie wykańczana posadzka. W przypadku aplikacji żywic cienkopowłokowych z reguły lepszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie śrutu o mniejszej gradacji, dzięki czemu możliwe jest uzyskanie gładszego wykończenia. W naszym przypadku nie miało to znaczenia, ponieważ do wyrównania posadzki stosowaliśmy mineralne masy samorozlewne. W przypadku naszej pracy, pomimo wielu widocznych pęknięć, posadzka była mocna i stabilna, a więc po uzupełnieniu wszelkich ubytków za pomocą odpowiedniej masy nadawała się do dalszej aplikacji żywic. Warto również dodać, że śrutowanie to czynność przebiegająca bardzo szybko i sprawnie, gdyż profesjonalne firmy śrutujące są w stanie w zaledwie jeden dzień przygotować około tysiąc metrów kwadratowych posadzki betonowej. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.